To ostatni dzwonek, a właściwie dzwon dla maturzystów.
Tradycyjnie, ale inaczej.
Wybił dziś w pierwszym liceum imienia Juliusza Słowackiego.
Mamy w szkole spotkanie, które nazywa się Ostatni Dzwonek. Nie jest to zakończenie, nie jest to promocja maturzystów rocznika dwa tysiące dwudziestego. To jest takie ostatnie spotkanie w szkole w momencie, kiedy dzieciaki kończą swoją dwunastoletnią edukację i po raz ostatni usłyszą dzwonek.
Z uwagi na koronawirusa to wydarzenie odbyło się poprzez platformę streamingową.
Nie denerwujemy się i nie stresujemy.
Dziś maturzyści dowiedzieli się również, kiedy napiszą maturę. Ta odbędzie się ósmego czerwca.
Jestem abiturientem.
Zachowując odpowiednie środki ostrożności, poprosiliśmy o wypowiedź uczniów.
Miesiąc, z tego co właśnie usłyszeliśmy, miesiąc nie jest aż taką wielką obsuwą w czasie. Myślę, że każdy się mimo to stresuje tą maturą, bo jednak to jest dla nas egzamin, to jest coś, co pozwala nam iść dalej, rozwijać się.
Każdy nauczyciel w Słowaku otrzymał wolną rękę w sposobie prowadzenia zajęć.
Zarówno takiej formie akademickiej, czyli przesyłania materiałów, jak i również takich rozmów lekcyjnych poprzez platformy edukacyjne.
Nauczyciele, którzy faktycznie kiedyś mieli problem, teraz wywijają na komputerach, rysują na tabletach graficznych, pokazują wzory, uczą i faktycznie dzięki tej pracy zdalnej e, maturzyści, którzy chcą sobie powtórzyć mat- między innymi materiał z drugiej klasy, mogą wziąć udział w lekcjach drugich klas, co na przykład ja robiłem.
Uczniom już coraz bardziej brakuje spotkania z kolegami ze szkolnych ławek.
Nie ukrywam, że wszyscy i uczniowie, i nauczyciele tęsknimy już za tym życiem szkolnym, za tym spotkaniem face to face, za tymi, za tym, za tą możliwością zobaczenia się na przerwach, porozmawiania, a nie tylko siedzenia przed ekranem i wpatrywania się przez te kilka godzin w twarze i wsłuchiwania się w głosy innych.